Koncert T V P w Giżycku pod lupą internautów. Opinie były mocno podzielone. Na koncercie Lato z Radiem i Telewizją Polską w Giżycku pojawiły się gwiazdy, tłumy fanów i debiutujący prowadzący z lekką tremą. Choć event zachwycił wielu, nie obyło się bez krytyki w sieci. Internauci mieli sporo do powiedzenia. Koncert z cyklu Lato z Radiem i Telewizją Polską w Giżycku to już przeszłość. Wydarzenie przyciągnęło nie tylko tłumy mieszkańców i turystów, ale, dzięki transmisji na żywo przez Telewizję Polską, mogli je oglądać widzowie w całej Polsce. Ci mieli jednak kilka zastrzeżeń. Tak wyglądało lato z radiem w Giżycku. Wydarzyła się wpadka. Na scenie plaży miejskiej w Giżycku wystąpiła plejada gwiazd, w tym Anna Wyszkoni, Filip Lato, Formacja Nieżywych Schabaw, Grzegorz Hyży, Izabela Płóciennik, Kamil Bednarek, Piotr Cugowski, Smolasty, Sound Grace, Varius Manx, Kasia Stankiewicz oraz Marcin Maciejczak. Wydarzenie poprowadziła natomiast czwórka prezenterów: Krystyna Sokołowska i Robert Stockinger z Pytania na śniadanie, Urszula Kaczyńska z Polskiego Radia oraz Jovan Jakimowicz, syn kontrowersyjnego aktora Jarosława Jakimowicza. Ten ostatni zaliczył swój telewizyjny debiut, któremu towarzyszyła mała wpadka. Jovan pomylił się przy zapowiedzi tytułu koncertu, ale próbował obrócić sytuację w żart. Internauci ocenili koncert w Giżycku. Opinie były podzielone. Występ gwiazd, jak i prowadzących podczas koncertu Lato z Radiem i Telewizją Polską dwa tysiące dwudzieści pięć, szybko ocenili internauci. Choć ich reakcje były w większości bardzo pozytywne, to znaleźli się też krytycy. Niektórzy zarzucali artystom fałsze oraz granie z playbacku. Oberwało się między innymi Katarzynie Stankiewicz oraz prowadzącym.
Właśnie przed chwilą śpiewała Kasia Stankiewicz. Szczerze? Porażka, fałsz, wzloty i upadki w całym śpiewaniu, prowadzący do wymiany. Zwłaszcza Synalek Jakimowicza. Kompletna amatorka, strasznie cicho, prowadzących było ledwo słychać, fałszują aż więdną uszy, dlaczego wszyscy artyści grają na tych samych instrumentach, do tego nie podłączonych do zasilania? Czyżby szedł playback? Czytamy. Pochwały zebrali natomiast tacy artyści, jak Piotr Cugowski oraz Filip Lato, a także Varius Manx. Krytykowana Kasia Stankiewicz znalazła swoich zwolenników. Piotr Cugowski, super głos, super wykonanie, Filip Lato. Szkoda, że Ania Wyszkoni nic nie zaśpiewała. Varius Manx zawsze zapewnia piękne wrażenia, uważam, że Kasia ma piękny głos i świetnie sobie radzi we wszystkich utworach Varius Manx, komentowali widzowie.